Nazywam się Zbigniew Falkowski. Założyłem 2,5 roku temu fundację Morsy Bez Granic – Powrót do Natury. Od tamtej pory ruszyłem w drogę jako podróżnik. Jeżdżę po bardzo wielu miejscach w Polsce, kąpieliskach, jestem zapraszany, a dzięki Mariuszowi Włochatemu Słowniowi i klubowi lokalnych morsów zostałem zaproszony do Was. Bardzo miło mi Was powitać i pomimo, że uwielbiam ekstremum lodowe, zapewniam Was, że mam bardzo gorące serce. Dedykuję Wam jeden ze swoich wierszy, w którym po prostu zachęcam do tego, abyśmy zatrzymali się z tego pędzącego pociągu na chwilę wysiedli, pociągu, który nazywamy życie. Zatrzymaj się na chwilę. Weź oddech głęboki. Oddychaj świadomie, aż poczujesz spokój. Wtedy z twego serca harmonia wypłynie i wtedy poczujesz, jak wszystko jest inne.